Even though it's slowly, I can see your plan unfolding open in front of me. My walk is far from over, strolling, holding on to pieces. The reasons I feel I'm chosen, rendered incomplete, a trophy far from worthy. Now I know it's steady praying that the seams of these dreams could be controlled with the Holy Spirit reigning over, pleading. Please puppet the thoughts of this poet. My soul is off and I know it. The daily routine of incompetence, attempt to portray
Siemano, ja jestem Kubańczyk. Jestem w trakcie przygotowań do gali Fame M M A cztery. Będę debiutował w formule M M A. Trenuję dwa razy dziennie. Tak naprawdę musiałem zmienić, e, swoje życie, ponieważ, e, moja kariera muzyczna zaczęła się dwa lata temu i moje życie wyglądało, jak wyglądało. E, gdzieś grając koncerty, imprezowałem i nie miało to w ogóle nic wspólnego ze sportem. Moim przeciwnikiem, e, jest Boxdel. E, Boxdel jest cięższy z piętnaście kilo. Ja podjąłem wyzwanie, ponieważ nie boję się wyzwań, dam z siebie wszystko i mam nadzieję, że ty, bąbelku, również nie pękniesz.
Przez ostatnie półtora miesiąca trenowałem w klubie Ankos M M A i jak na ten okres czasu przygotowałem się najlepiej jak się da. Na macie rzucałem chłopami, którzy ważyli grubo ponad sto kilo, więc nie jesteś dla mnie żadnym wyzwaniem, jeżeli chodzi o parter. Podobno masz dobrą stójkę, ale dopiero oktagon to zweryfikuje.
A life worth giving, my wrist, my feet, my
Przez ostatni okres nie mogłem nagrywać filmów, ponieważ skupiałem się tylko i wyłącznie na treningach i chcę dać wam dobre widowisko, dlatego ten czas, który poświęciłem, myślę, że nie pójdzie na marne. Powiedziałeś, że skończę jak folia bąbelkowa, a ty skończysz jak kanał Kruszwila.
gratitude overshadowed by actions acted out since Adam was rattled, so holy locked in this battle will it break or shatter the pattern of how a captive move burned through sinful capital, raptured into the stature of a captain, transparent as the rings of Saturn.
Gang.
Fight for my life locked in this battle, thinking I got him. The sins of my past begin to fade into the asylum at the bottom of Sodom. See the enemy and I spot him. The hate he attempts to sow is sown shut by my father. He holds me like a toddler, blessed to call him Abba. The only God to follow, the only God that.